Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, Hektar Wiedzy, kłaniam się nisko. Chciałem Wam podpowiedzieć jedną rzecz w temacie organizacji, w temacie transportu, w temacie dojazdu na nasze wspólne szkolenie, to które będzie piątego listopada. Daliście świetny pomysł, bo pomysł jest Wasz, nie mój, co do sposobu organizacji. Spójrzcie, na portalu jest taki film z taką okładką, gdzie jest zapowiedź i są szczegóły dotyczące tego szkolenia. I pod tym materiałem w komentarzach, ja może przewinę, zaczęliście umieszczać informacje, a dokładniej pytania, że no jedziecie na przykład, tak jak tutaj mamy, przewiniemy, o, że jesteście z Podkarpacia i czy ktoś nie będzie jechał. I uważam, to jest świetny pomysł i chciałbym go dzisiaj tylko powielić i przekazać Wam wszystkim dalej. Moi drodzy, śmiało wykorzystajcie komentarze pod tym filmem, jeżeli chcecie po drodze się z kimś zabrać, bądź kogoś chcecie zabrać. Uważam, że w obecnych czasach, kiedy, tak jak tutaj pisaliście z Podkarpacia, przecież to są setki kilometrów, po co jechać w jedną czy w dwie osoby samochodem, kiedy śmiało można jechać w czwórkę, w piątkę, a jak większe auto, to i więcej. Myślę, że śmiało wykorzystajcie platformy, wykorzystajcie portal, napiszcie sobie, nie wiem, użyjcie, podajcie może jakieś informacje, czy do WhatsAppa, czy co do Messengera, Messengera, czy nawet podajcie adres mailowy, to nie jest problem, żebyście się wspólnie razem zgrali, bo nie oszukujmy się, jeżeli jednym samochodem przyjedzie na przykład pięć osób albo cztery, to zawsze macie jednego kierowcę na cały samochód, ale zawsze też macie paliwo podzielone na trzy albo na cztery albo na pięć i wówczas ta odległość nawet trzysta kilometrów, a tutaj jeszcze jest więcej, bo z Podkarpacia, dzieli się przecież i to już nie jest tak duży koszt, nawet jeżeli policzymy siedem złotych z hakiem za litr. Myślę, że biorąc pod uwagę, ile już dzisiaj jest osób zapisanych na spotkanie, niebawem będę Wam o tym opowiadał, przekażę Wam informację, jak to policzymy, to biorąc to pod uwagę, myślę, że pomysł ten właśnie w komentarzach pisać, nawiązywać kontakt, kto z kim jedzie i jak, jest genialny. Super, że ktoś na to wpadł. Zobaczcie, pan, który będzie jechał z Podkarpacia, po drodze mija masę powiatów, kilka województw i śmiało myślę, że jako że my, rolnicy, wspólnie stanowimy określone grono osób, możemy się zjednoczyć, możemy zrobić to razem, taniej, prościej, szybciej. Zatem Was namawiam do tego i śmiało piszcie, mówię, w komentarzach, ja nie będę nic mówił, tu może być nawet tysiąc komentarzy, dla mnie to nie jest problem. Myślę, że tak będzie dla Was przede wszystkim wygodnie, zwłaszcza że piątego listopada, pierwsze historii, historyczne, pierwsze w historii szkolenie Hektar Wiedzy, no powoli, powoli jednak się zbliża. Szkolenie pierwsze w mojej historii, w historii czasów, odkąd używam określenia hektar wiedzy, odbędzie się piątego listopada i dzisiaj chciałem Was prosić o kilka rzeczy. O to, żebyście obejrzeli szczegółowo cały ten materiał, który jest i na Facebooku, i na YouTubie, dotyczący tematyki, miejsca, co jak jest zorganizowane. Chciałem Was prosić o duże zaufanie i o to, żebyście uwierzyli, że to szkolenie będzie wyglądało inaczej niż materiały na portalu.
Czemu szkolenie jest takie ważne? I czemu spotkanie jest takie ważne? Dlatego, że to jest robione na żywo, z wami. Dlatego, że liczę na ogromną dyskusję, debatę i wymianę doświadczeń, wymianę zdań, zwłaszcza w tej części, po tej moich części wykładowej, nazwijmy to tak, po kolacji, kiedy będziemy mogli usiąść i po prostu porozmawiać. Każdy, dla każdego będę miał czas. Chętnie z wami porozmawiam o wszystkim, co tylko będzie możliwość, dlatego ten czas jest zarezerwowany tak długo, aż do drugiej w nocy. Nie wiem, czy zobaczyliście tematykę. Dobrałem ją specjalnie na ten rok, żeby ten pierwsze w historii szkolenie hektara wiedzy było naprawdę nie wzięte z księżyca i z kosmosu, tylko po prostu, żeby było nam potrzebne na nowy sezon, na ten trudny czas. Dzisiaj cieszy mnie to, że piszecie z całej Polski, że nawet duże odległości nie robią dla was nie, niektórych przynajmniej dużego problemu, że piszecie, że przyjedziecie jednym autem większa ilość osób, no bo ja rozumiem, paliwo, to wszystko. Wszędzie naraz być nie mogę. Jedno jest pewne, ja jestem przekonany, że będziecie mile zaskoczeni, bo to wam obiecuję, że dołożę wszelkich starań, żeby to spotkanie otworzyło nową historię w naszym polskim rolnictwie w etapie tak naprawdę, czy na poziomie niezależnych, prawdziwych szkoleń, gdzie liczy się tylko wiedza i wymiana doświadczeń. Zatem Was serdecznie zapraszam, obejrzyjcie szczegóły, zobaczcie co i jak z biletami, bo rzeczywiście dużo już jest, że tak powiem, zagospodarowane, ilość miejsc jest ograniczona. Postarałem się jak najwięcej, żeby nikt nie czuł się zawiedziony, że nie dał rady dotrzeć, bo nie było miejsc. Natomiast jedno jest pewne, myślę, że będzie nas więcej niż się nam wydaje, dlatego że społeczność rolnicza w Polsce jest bardzo silna, jest coraz silniejsza i ja w to po prostu głęboko wierzę. Stąd też zapraszam Was, obejrzyjcie detale, zobaczcie tematykę, jeżeli Wam pasuje, to zapraszam, zarezerwujcie sobie wejściówki, żebyśmy się widzieli piątego listopada.